Będziemy potrzebować dwóch rzeczy, w zasadzie trzech. Pierwszą rzeczą będzie siarczan miedzi, który wlejemy sobie tutaj do probówki. O, siarczan miedzi, ok. Siarczan miedzi wlany. Drugą rzeczą jest roztwór wodorotlenku sodu stężony. Widzimy, że się wytrąca osad. Nie wiem, czy to widać. No, na pewno widać. Ok. I teraz co musimy dodać? W ogóle co to będzie za reakcja? Jest to reakcja Fehlinga. Chyba tak się nazywała. Ponieważ mam tu wodny roztwór glukozy, który jest cukrem aldehydowym, posiada grupę aldehydową. A ten oto roztwór, czyli wodorotlenek miedzi, utlenia nasze aldehydy, czyli też po części glukozę, do kwasów karboksylowych, a sam się redukuje do tlenku miedzi jeden. Przybiera taką pomarańczową barwę. I zaraz Wam to udowodnię. Dodajemy do naszego roztworu glukozę. Mieszamy. Jest jedna rzecz ważna z tą reakcją, ponieważ nie, nie zachodzi ona na zimno, tylko dopiero po podgrzaniu. Więc musimy naszą całą mieszaninę, teraz może wyżej dam trochę kamerkę. Musimy sobie całą mieszaninę podgrzać i dopiero wtedy przebiega reakcja. Tutaj macie reakcję, równanie reakcji tej, co tutaj zaszła cała. I jak mówiłem, ten brązowo, taki brunatny kolor i jest za niego odpowiedzialny tlenek miedzi jeden C U dwa O. No i co? To by było chyba na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!